Cześć widzowie. Dzisiaj będę sobie znowu grał w Stumble Guysa. Ale no właśnie. Jest nowe wydarzenie strzał królików. No powinno być królików, bo oni tu mają błąd i jest napisane kurlików. Ja już sobie na tym wydarzeniu trochę grałem. Odblokowałem sobie takiego specjala. On jest specjalny? No on jest specjalny. No ale sobie zagram jeszcze raz. Więc gramy. Dobra, oni już dołączają. Wszyscy. Ogólnie jestem trochę chory. Wczoraj też chory byłem bardzo. Więc tak słabo trochę. Dobra, przechodzimy. Oczywiście przechodzimy. No i cyk, ja się tutaj teraz spróbuję wybić. Dobra. Wybiłem się oczywiście. No prosto jest się wybić ogólnie. Bardzo łatwo jest się wybić. O nie! O kurde. O nie, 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 nie. Dobra. Dobra, przechodzimy. No i teraz już będzie finał. Więc bardzo fajnie. No i co będzie na finał? To jest, będzie zawsze survival. No i nie, no podbasz, ja nie lubię podbaszy. Ale najlepsze jest to, że na tym wydarzeniu zawsze na finał jest właśnie survival. O nie. Może ten skin da mi farta, bo mam kroki koronek. Wziąłem sobie, bo tak fajnie pasują do tego skina. Dobra, ja kogoś sobie tutaj zwalę. Nie.
O nie, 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 nie. Dobra, dobra, dobra. Nie wiem, te biedronki. <laughs> Nie lubię podbasza. Nie lubię bardzo tej gry. Nie. Ty, ja przegrałem, no. Ja nie lubię tej gry. Nie lubię Barbasza. Dobra, ja za chwilę sobie kupię te kroki, te rabidowe, żeby były do tego skina. I sobie animację teraz szybko zmienię na może... Na co bym mógł zmienić? Na taką? Nie wiem, na jaką animację zmienić. Dobra, na taką chyba sobie zmienię. Jaka animacja do tego skina pasuje? Ej, bo tutaj nie widać jego nóg. Co to jest? <laughs> Jego nóg tutaj nie widać. <coughs> Ojejku. To nie wiem. Nie wiem, na jaką animację sobie zmienić. Dobra, zmienię sobie na tą. Ona jest nawet spoko. Albo... Dobra, niech będzie ta. Jest spoko. To sobie emotki zmienię. Cyk. Dobra, to jest fajne. No i gramy jeszcze raz. Dobra, floor flip, ścigaj się do mety.
Dobra, dobra. W tej grze w sumie najważniejsze jest, żeby nie zbierać właśnie tych, <laughs> no tych, o kurde, spadłem. Tych przepychaczek, tylko po prostu no, wygrać, bo jak się wygrywa, to dostaje się 200 tych przepychaczek, więc dlatego ja właśnie na nie nie zwracam prawie że w ogóle uwagi. Kurde, chciałem zrobić super puncha. <laughs> Dzięki! Dzięki, dzięki, dzięki! No i wchodzimy na metę. Dobra, i się teraz wybijamy. Dla mnie wybijanie to w sumie nie jest teraz żaden problem, a kiedyś to był bardzo duży problem, bo nie potrafiłem się nigdy wybić. Ale to wybijanie bardzo dużo daje. Dużego boosta właśnie daje, więc polecam się wybijać. I dobra, przechodzimy. No i co będzie na finał? Jaki survival? O, Honey Drop, okej. Dla mnie spoko. Honey Drop jest całkiem okej. Jak na finał. O nie, zwaliłem go. Aż mi się szkoda go zrobiło.
A to jest ten, to jest ten. Trzeba się odegrać za to, co mi zrobił. Nie! No nie! Nie! Ej, nie, no co? Dobra, ja sobie kupuję te kroki. Ale co? Jak to możliwe? Dobra, mam te kroki. I od razu je sobie przetestuję. Pyk, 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 pyk. Ale mi się wydaje, że te koronkowe kroki do tego skina bardziej pasowały trochę. Więc dobra. Gramy solo. Poddraglikuję sobie. Ale nie no, draglik jest fajny. O, dobra. Cyk. Pyk. Dobra, teraz tak sobie zrobię. O nie, ja nie patrzyłem na początku, gdzie jest ten finish. Tu jest finish. Bo na początku można zobaczyć, gdzie jest finish. To jest wczytywanie mapy. O nie, ja chciałem go wywalić. O nie, nie wyszło. Coś nie wyszło. No i dobra, teraz będzie półfinałek. No i na półfinał Treasure Island. Jeśli tak to się czyta.
O nie, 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 nie. Dobra, ja idę na bombardmenta. Dobra, jestem na górze. O nie, spadłem, kurde. Najgorzej. Nie. Dobra. Dobra, dobra. Dobra. I zobaczymy, czy wygram. Oby tak było. Oby tak było. Dobra. Ale wiecie co, nie? Bo ja grałem na tej mapie, na Laser Tracer, nie? I szkoda, że nie widzieliście, bo ja tam takiego super puncha zrobiłem, ale wtedy nie miałem włączonego nagrywania. Niestety. Ale tam zrobiłem takiego super puncha, takiemu szkieletowi. Dlatego, że on bił innych. Dobra. Przechodzimy na drugim miejscu. 8 pozostali. Czyli teraz już będzie finał. I na finał Block Dash. Dajcie Block Dasha. Dajcie Block Dasha. Jeszcze nie grałem tutaj na Block Dashu dzisiaj. Tak, jest Block Dash, dobra. Jest szansa, że to wygram. Duża szansa, że to wygram. Ale mi się wydaje, że ten skin jest... Bo ten skin jest taki bardzo duży, on się nawet w menu nie mieści. Za chwilę wam pokażę, bo on się nawet w menu nie mieści. Jego ucho tak wystaje. Dobra. No nie, nie uda się. Co? Co? Wpadłem w lasery. O, widzicie? Jego ucho się tu nie mieści. Jego ucho się tu nie mieści. <laughs> Ale nie, no ja w lasery wpadłem. No, no. Tak nie może być, widzowie, no. Tak być nie może. Za 2 minuty będę miał dwa spiny. Spoczko.
Teraz ogólnie będę zbierał tego Rabbit Guy'a. Więc, no dobra, dobra. Gramy solo. A później oczywiście na tego Rabbit Surfera, on tak się chyba nazywał. No na tego, co jeździ na desce, tego królika. No i dobra, to już będzie ostatnia rundka. Niestety, ale ostatnia. No nie! Chciałem zrobić tego trika. Aha, nie no, to jest przegięcie. <laughs> To jest przegięcie. To jest moja ulubiona mapa. A druga to Rush Tower. To jest moje ulubione, pierwsze miejsce. Mi tu triki nie wychodzą, widzowie. A ja nie jadę tyłem jeszcze, nie wiem, usunęli. Słabo, że usunęli tego. Stumble Guys usunęło tego, że oni jadą tyłem. A ja też w sumie mogę to zrobić. Ja też mogę tego trika zrobić, że ja też jadę tyłem. Spoko jest ten trik. O kurde, już 17 minut to nagrywanie trwa, nie? Trochę długo. O nie. Dobra, jeszcze nikt nie przyszedł. No nie. Ej, ej, ała. Halo, halo. Dobra, teraz robimy tu, tu. Oczywiście wchodzę tutaj, cyk, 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 pyk, pyk, pyk. Aha, bo ja myślałem, że ich jeszcze tu nie ma, nie? Ale dobra, to już będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to dajcie łapkę w górę. No i proszę, dajcie te suby, no. O, no. Dobra, widzowie, to już 5 Żetonów. Okej. No i gemy, dajcie gemy, dajcie gemy, dajcie gemy, dajcie gemy. Nie chcę żadnych skórek, dajcie gemy. Gemy! Tak! Dobra, mamy gemy, 100 gemów. To dobrze. O, nowe koło. Nie wiem, czy będę je otwierał. Nie no, nie opłaca się chyba. Bo mi ten skin, ten golas, to mi się nie podoba tak trochę. Na pewno koło szpanerów otworzę, które się za jeden dzień kończy. Ale dobra, to już będzie koniec tego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to dajcie łapkę w górę. No i mówiłem to już. Mówię to drugi raz właśnie, żebyście dali tą łapkę w górę. No i dajcie suby, proszę. Ja chcę suby. No i dobra, to będzie koniec. Do zobaczenia, pa.